Z panem Putinem spotykałem się równie często jak Lech Kaczyński. Jak Lech Kaczyński. Proszę milczeć.
Strony z premierem Putinem przypilnujemy, aby nikt piachu z trybuny nie sypał.
Słyszę takie złośliwości, a ten Tusk to on wszędzie Rosję widzi.
Póki ja będę o tym współdecydował, Polska nie będzie krajem jakiejś właśnie takiej agresywnej koncepcji antyrosyjskiej.
Kiedy ostrzegałem jako szef Rady Europejskiej naszych partnerów w Europie i kiedy mówiłem, że Rosja nigdy nie będzie strategicznym partnerem dla Europy, będzie zawsze strategicznym problemem dla, dla Europy. To
Jedna z gazet rosyjskich na swoich stronach internetowych powiedziała dzisiaj o panu: nasz człowiek w Warszawie. Co pan na to?
równie dobrze by powiedzieć, że na to wskazywała atmosfera rozmów, na przykład o prezydencie Putinie, nasz człowiek w Moskwie.